Tak wygląda serce nowej ciepłowni w Koninie. Stąd gorąca woda wydobyta z wnętrza ziemi będzie kierowana do domów mieszkańców.
Obiekt ciepłowni geotermalnej jest zakończony, zakres prac budowlanych, technologiczno-montażowych również jest zakończony. Rurociągi są po próbach ciśnieniowych przygotowane do, do pracy.
Brakuje jednego i najważniejszego zarazem źródła ciepła, czyli gorącej wody. Miała płynąć z tego miejsca już w zeszłym roku, ale nie płynie. To skutek między innymi awarii, do jakiej doszło przy instalacji filtra w jednym z otworów geotermalnych.
My jesteśmy przygotowani, że w tej działalności geologicznej, wiertniczej często pojawiają się jakieś problemy, natomiast zwykle oczekujemy ich po, po stronie geologii, a, a nie po, powiedzmy, naszej stronie czy, czy naszych podwykonawców.
W tym przypadku zawiniły maszyny, opóźniając oddanie ciepłowni do użytku o kolejne sześć miesięcy. Gotowa będzie w połowie przyszłego roku. Dostarczy dziesięć procent ciepła potrzebnego do ogrzania miasta i tym samym stanie się trzecim, po elektrowni i spalarni odpadów, jego źródłem.
Tak jak wybudowana spalarnia spowodowała, że przy bardzo wysokich cenach ciepła z elektrowni Konin mieszkaniec odczuł mniejszą podwyżkę. Tak również funkcjonowanie ciepłowni geotermalnej to jest stabilizacja cen ciepła w Koninie.
Geotermia, dzięki temu, że wykorzystuje bezpłatną wodę z wnętrza ziemi, jest dziś najbardziej ekonomicznym i ekologicznym źródłem ciepła na świecie.
Ono jest specyficzne i takie chimeryczne, ale jak się go okiełzna, to jest jakby no, tak naprawdę nieocenionym źródłem. No, my zaczynaliśmy naszą historię na ciepłowni geotermalnej na Podhalu, która ma trzydzieści lat. Tam uczyliśmy się jakby geotermii i wiemy, że no, teraz bez mała całe Podhale jest ogrzewane, czy całe Zakopane i idzie dalej w kierunku Nowego Targu. Myślę, że Państwa też to czeka.
Koszt budowy ciepłowni geotermalnej w Koninie to ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych, dwadzieścia trzy miliony dołożyła Unia Europejska.